Jak słuchać YouTube'a przy zgaszonym ekranie na iPhone'ie? Zobaczcie, mamy sobie tutaj odpaloną aplikację.
Zwiastuje nową, nieznaną dotąd erę przemian.
Blokujemy oczywiście, przestanie muzyka nam tutaj grać. Następnie zobaczcie, że jak znajdziemy sobie w Google, dokładnie to samo. Odpalamy w Google, tylko tak, żeby nam się nie odpaliła aplikacja w przeglądarce. Ok, słuchać.
Niemieckie ziemie składają się ze skomplikowanej mozaiki blisko
I teraz zobaczcie, gasimy. Nic się nie dzieje. Odpalamy jeszcze raz.
trzystu suwerennych państw.
Gasimy i teraz na wyłączonym ekranie pojawia nam się tutaj widget.
Wszystkie te państwa wiąże labirynt powiązań prawnych w ramach Świętego Cesarstwa Rzymskiego.
Znowu gasimy.
Cesarz Leopold drugi prowadzi ten delikatny, choć pękający w szwach polityczny
No i enjoy. I możemy sobie słuchać na zgaszonym ekranie, gdzieś tam spacerując, trzymając telefon w kieszeni. Oczywiście nie zastąpi nam to e, jakiegoś tam wielowątkowości, znaczy nie możemy sobie tam klikać po telefonie i nic robić, bo musimy mieć jednak otwartą ten, ten to w to w przeglądarce, ale możemy sobie tak słuchać przy zgaszonym ekranie. Dzięki, cześć.